Dzień dobry, witam wszystkie bliźnięta na kolejnym czytaniu. Będzie to czytanie na miesiąc październik 2023 roku i zobaczymy, jakie dla Was pokażą się tutaj w tym miesiącu energie. Tasuję karty dla bliźniąt, październik 2023 roku. I zobaczmy w takim razie, jaka jest energia główna tego miesiąca. Paź pentakli. Co odchodzi do przeszłości? Dwójka kielichów. Co może pojawić się nowego? Mamy króla kielichów. Co będzie Wam pomagać? Karta kochanków. <clears throat> Co może Wam przeszkadzać? Co może być niekorzystne? I tu mamy szóstkę pentakli. Jaka jest dla Was rada? Arcykapłanka. I z jaką energią kończycie ten miesiąc? Szóstka kielichów. A na spodzie talii mamy ósemkę pentakli. A wchodzicie w ten miesiąc dosyć mocno zapracowani. Pokazuje się tutaj, że być może rozpoczęliście niedawno jakieś nowe przedsięwzięcie, jakiś nowy kierunek obraliście działania. Tu może być nowa praca, może być również praca na własny rachunek. Mogą być też może być też dużo pracy, do której się bardzo mocno przykładaliście. Okres dosyć taki pracowity, ale przynoszący też efekty finansowe.
I w tym miesiącu Wasza energia to paź denarów. Paź denarów przynosi wiadomości dotyczące jakiegoś nowego przedsięwzięcia lub spraw finansowych, ale to także młoda energia, która mówi o rozpoczynaniu nowych jakichś przedsięwzięć, rozpoczynaniu również nauki, uczeniu się czegoś od podstaw lub zaczynaniu jakichś nowych rzeczy, które są jakby w zasięgu waszej ręki. I to jest też karta mówiąca o wytrwałym dążeniu do sukcesu, obraniu sobie jakiegoś kierunku i realizacja tego planu, który będziecie realizować i sukces będzie zależał wyłącznie od Was. To karta też osoby, która jest w tym okresie bardzo pogodna, która potrafi sobie zjednywać ludzi, która ma dobry kontakt z otoczeniem, a także osoba, która jest nastawiona na sukces i z taką energią wchodzicie w ten miesiąc. To, co odchodzi do przeszłości, to mamy tu kartę dwójki kielichów. Tutaj jest pokazana jakaś współpraca albo też jakiś związek, który w tym miesiącu może zejść na dalszy plan, albo może być sytuacja, że niedawno poznaliście kogoś i zawiązała się tutaj jakaś bliższa znajomość, bliższa relacja, która w tym najbliższym czasie tu prawdopodobnie zawiązała się wcześniej jakaś relacja, tak, pokazuje się tutaj nowy początek. Może on być w sprawach zawodowych, materialnych i było tu nawiązanie współpracy z kimś. Współpracy prawdopodobnie, tak jak mówię, zawodowej, więc wchodzicie jakby w miesiąc Bardzo pracowicie, bo tutaj się te dwie karty również o tym pokazują. Tak jak mówiłam, być może jest to współpraca z jakąś osobą, założenie działalności i wchodzicie z tą energią w ten miesiąc, rozpoczynając jakieś przedsięwzięcie, jakieś zadanie. I to, co będzie Wam w tej chwili pomagać, to bardzo dobra relacja z kimś, z jakąś osobą. Może tu być związek równie dobrze uczuciowy też z tą osobą i jeżeli byśmy mówili tu o relacjach, to ta relacja będzie się bardzo dobrze rozwijała. Jest tutaj obustronne zainteresowanie sobą, jest tutaj pokazane zakochanie, ale również konieczność dokonania czasami jakichś wyborów, tak? Zobaczmy w takim razie, co oznacza ta karta. Mówi szczególnie właśnie o powodzeniu, tak? Dużym powodzeniu, o tym, że jesteście przez kogoś podziwiani, ktoś Was docenia i zauważa i jest to taki obopólny jakby związek. Jeżeli byśmy mówili o sprawach zawodowych, to jak najbardziej pokazuje się tu korzystna współpraca. I jeżeli zastanawialiście się, czy warto w coś wchodzić, w jakieś przedsięwzięcie, to tu jak najbardziej jest pokazany nowy początek i pełna współpraca z osobą, która widzi w Was kogoś, kto potrafi dojść do sukcesu, ktoś, kto potrafi przyciągnąć ludzi do siebie, kto potrafi sobą zainteresować. Bardzo ładne karty. Natomiast co może Wam przeszkadzać? Tu trzeba uważać na to, żeby w tej relacji była pełna współpraca i równowaga. O tym mówią też wcześniejsze tutaj karty. A więc pamiętajcie o tym, żeby zarówno dawać z siebie dużo, jak i czerpać od kogoś tą energię obustronnie, żeby tutaj była wymiana. Wtedy będzie właściwy przepływ, czy to uczuć, czy związku, rozwoju tego związku, czy też w sprawach zawodowych przepływ finansowy, właściwy przepływ finansowy. I <clears throat> I tutaj też może wskazywać na to, że jeżeli będziecie wzajemnie się wspierać, wzajemnie sobie pomagać, to ten przepływ pieniędzy będzie wtedy płynął, pojawi się wówczas i można będzie liczyć na wzrost dochodów, jeżeli byśmy mówili tutaj o działalności. Co w najbliższym czasie? Mamy tu króla kielichów. Zobaczmy sobie, co oznacza ten król kielichów tu dla Was. To jest odejście w jakieś bezpieczniejsze miejsce. Widać, że trzeba będzie porzucić jakieś dotychczasowe przekonania po to, żeby można było zająć się, przypuszczam, tymi, skupić się bardziej na pracy, na wykonywaniu jakiegoś zadania, bo mamy tu króla kielichów, który jest bardzo uczuciowy, ma bogate wnętrze, który pokazuje, że zajmuje się, może się ta osoba zajmować jakimiś artystycznymi pracami, pracami twórczymi. Może to być też osoba, która pobudza jakby do działania i pobudza do pójścia naprzód ze swoimi pomysłami. I te dwie karty mogą właśnie wskazywać na to z jednej strony, żeby pójść w kierunku realizacji nowych planów, nowych idei, żeby wzbogacić swoje życie o nowe doświadczenia, tak? Być może też działać w zgodzie z innymi, brać pod uwagę emocje, uczucia innych ludzi.
a także odpowiedzialność za wykonywane przez siebie zadania. Jest tu krok zrobiony naprzód, czyli pójście za czymś, co spełni Wasze oczekiwania, co jest dla Was też bardzo takie emocjonalne. Natomiast jeżeli byśmy mówili o sprawach uczuciowych, to dla wielu osób pokazuje się tutaj mężczyzna, który ma bardzo bogate życie wewnętrzne, który stwarza wokół siebie taką atmosferę pełną przyjaźni, który jest bardzo czuły, potrafi łagodzić emocje wokół siebie. I ta karta niesie bardzo dobre rokowania na przyszłość. Jest to także pokazane pójście w kierunku właśnie tych emocji, wzrost tej znajomości, pójście jakby za tym porywem serca, tak? Bo tu wcześniej pokazywało się, że jakaś znajomość tutaj została już zawarta i teraz przyszłość pokazuje się, że porzucacie jakby to, co było do tej pory dla Was niewygodne i idziecie w kierunku i razem wespół z osobą, która Was przyciągnęła. To, tak jak mówię, może być właśnie osoba, którą darzycie jakimś uczuciem, kochanek, przyjaciel, partner i zmierzacie w jego kierunku, razem z nim również. Jaka dla Was rada jest? Karta mówi, żeby kierować się intuicją, nastawić się na przeczucia i kierować się tymi przeczuciami, bo one w tym miesiącu będą Wam dobrze radzić. Proszę, macie asa kielichów. Nowy kierunek, nowa miłość, pójście za głosem serca również. Więc karty pokazują, że idźcie za głosem serca, za tym, co kochacie, za tym, czego pragniecie, co dla Was jest, co budzi Wasze emocje. To Karta arcykapłanki mówi, że należy zmienić swoją dotychczasową postawę życiową. Dla niektórych oczywiście, która może budzić zdziwienie wśród otoczenia, ale Wy w tym miesiącu podchodzicie do wszystkiego bardzo emocjonalnie i być może właśnie pójdziecie za tą miłością. Karty radzą, żeby w tym miesiącu oddać się tym uczuciom, pójść za tymi uczuciami. Tu jest wiele spokoju, refleksji, również takiej umiejętności spostrzegania rzeczy małych, które składają się na jakąś większą całość. Pokazuje również udany i harmonijny związek na przyszłość, jeżeli pójdziecie i pokierujecie się sercem. Z jaką energią kończycie ten miesiąc? Karta szóstki kielichów mówi, że być może będziecie za czymś tęsknić. Będzie tutaj pokazują się jakieś wspomnienia, które wywarły na Was duże wrażenie. Mogło tych wrażeń być, może tych wrażeń być w tym miesiącu bardzo dużo. Zobaczcie, macie praktycznie kielichy, bardzo dużo kielichów tutaj w tym rozkładzie. I karta mówi, że pod koniec tego miesiąca będziecie bardzo dużo rozmyślać. Będą to piękne wspomnienia, piękne przeżycia, które przyniosą w wasze życie wiele emocji, wiele wrażeń, pozytywnych wrażeń. To również karta, która mówi, że w tym czasie nawiążecie także wiele przyjaźni i znajomości, trwałych przyjaźni i kontaktów, które mogą owocować również na przyszłość. Będą to bardzo radosne i takie pozytywne emocje. Więc w tym miesiącu generalnie Macie bardzo rozkład taki, powiedziałabym, związkowy. Poznanie kogoś w niedawnym czasie bardzo mocno tutaj będzie ewoluować w tym miesiącu. Trzeba się nastawić na współpracę z tą osobą, na otwarcie się do tej osoby. Ważna będzie Wasza intuicja i kierowanie się sercem, kierowanie się emocjami i uczuciami. Wtedy będzie zwycięstwo. Ta osoba zresztą bardzo mocno na Was spogląda, jest w Was zakochana, podziwia Was i z tego wyniesiecie też w tym miesiącu piękne wspomnienia. Zobaczmy, jaka karta anielska dla Was jeszcze na październik dla bliźniąt. Obdaruj miłością siebie i innych. Czyli jednak miłość, jednak serduszka wygrywają w tym miesiącu dla znaku bliźniąt. To wszystko dla Was, kochani. Dziękuję za to czytanie i do zobaczenia.